Witam wszystkich na, moich, na moim kanale. Jak wiecie, niedawno zacząłem przygodę na YouTubie z nagrywaniem filmów. A oglądając inne kanały, zazwyczaj mnie ciekawiło lub nurtowało, kto czym nagrywa. Lepsze filmiki lub gorsze filmiki. Tak jak ja wam pokazałem niedawno, zmieniłem kamerę na GoPro Hero osiem. Po prostu wziąłem, wybrałem ten model ze względu na lepszą stabilizację obrazu. No i żeby po prostu byście mieli filmy lep- w lepszej jakości z moich wypadów. Musiałem zainwestować od razu w coś lepszego, jeśli chodzi o statyw, żeby był bardziej wielofunkcyjny. A jeśli chodzi o uchwyty, to kupiłem takie jedne z tańszych. Wiadomo, chodzi mi tylko o to, żeby było na szelki, żebym mógł nagrywać z szelek dla was po prostu, lub z głowy, nie? Lub z czapki po prostu. Po to też kupiłem GoPro Hero osiem. No i oczywiście macie tutaj inne bajery. To nie jest drogi zestaw za jakieś pięćdziesiąt złotych, ale mam tutaj wszystkie uchwyty, jakich potrzebuję. Kupiłem też latareczkę, jeśli będę musiał gdzieś iść wieczorem. Miałem ostatnio jedną z takich tańszych, ale nie spisywała się za dobrze. Ma ona trzysta lumenów. Myślę, że w zupełności wystarczy na jakiś wypad wieczorny lub gdzieś w jakieś ciekawe miejsce. A teraz pokażę Wam statyw. Jest to statyw taki troszkę jednej z lepszych firm, ale zaciekawiła mnie jego uniwersalność. Można oczywiście używać go wraz z telefonem komórkowym, jak i z GoPro oczywiście. Jest on wyciągany. Można go używać po prostu jako normalnego, chodząc, lub też po prostu jako posiada on funkcję statywu krótkiego, lub możemy też go przedłużyć, jeśli chcemy nagrać jakiś film. Myślę, że na w sam raz na początek jest to bardzo fajny zestaw. Jak widzicie, można sobie dobrać wielkość, długość. Myślę, że to jest wszystko, co Wam chciałem pokazać z mojego sprzętu, z którym zaczynam, żeby tworząc, żeby tworzyć dla Was filmiki. I oczywiście pozdrawiam wszystkich i do następnego razu. Trzymajcie się.